Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj książka, którą aż jestem zaskoczony, że jeszcze jej nie polecałem w ramach zachęty do lektury. I mam nadzieję, że nie polecałem. Sprawdziłem specjalnie. Jeśli pojawiła się wcześniej, to wybaczcie, że dwa razy ją polecę. Całkowita klasyka. Klasyka zarówno z perspektywy takiej ogólnochrześcijańskiej, jak i baptystycznej, dodam, bo właśnie takim wyjątkowym człowiekiem, teologiem i pastorem baptystycznym był autor tej książki, John Bunyan, Wędrówka pielgrzyma. Książka, która na kilku różnych poziomach jest wyjątkowa. Pierwsza to jest taka, że ona jest w zasadzie takim, można powiedzieć, archetypem powieści. Właśnie jest to metaforyczne przedstawienie życia chrześcijańskiego jako wędrówki i zwróćcie uwagę, że właśnie ta książka, ona była takim pierwowzorem dla powieści w ogóle, powieści, które opierają się właśnie na losach jednostki. Jest taką formą, można powiedzieć, przejścia właśnie pomiędzy traktatem filozoficznym a powieścią, dlatego że właśnie jest takim, czymś pomiędzy, jest czymś pomiędzy. Z jednej strony jest to powieść, jest akcja i faktycznie jest postęp, jest punkt kulminacyjny, kiedy on dochodzi do tego krzyża, ale tak naprawdę jest to ciągle alegoria, jest to całkowicie spójna alegoria życia duchowego od początku do końca. Czyli takim, jest szczególną książką. Można czytać ją jakby na obu poziomach, co ciekawe. Myślę, że dziecko, na przykład jakbyśmy dziecku ją czytali, to będzie właśnie czytać na poziomie pewnej opowieści, ale z drugiej strony myślę, że będzie od razu wchłaniać również ten alegoryczny przekaz, który jest tutaj wprost wskazany też przez różne wersety biblijne i pokazuje właśnie, że pokazuje ten drugie dno, można powiedzieć, tego wszystkiego, co się dzieje. Jest to książka wyjątkowa, dlatego że John Bunyan był osobą wyjątkową, był takim człowiekiem, który szukał Chrystusa dosyć długo w swoim życiu. I kiedy mówię szukał Chrystusa, to mam na myśli to, że on rzeczywiście był bardzo takim człowiekiem krytycznym wobec siebie i nie zadowalał się powierzchowną oceną swojego nawrócenia. I myślę sobie, że to chyba jest kluczem tej książki. Dzisiaj często gdzieś tam, prawda, mówimy, tu masz 4 prawa duchowego życia. Jak przejdziesz do czwartego, to zapewniamy kogoś, że on na pewno jest zbawiony. Chwała Panu, niebo się cieszy, ty tutaj zapisz sobie datę.
Trochę tak z przekąsem to mówię, bo mam wrażenie, że to po prostu nie działa. I to chyba każdy z nas, czy każdy pastor, czy każdy ewangelizator doskonale wie, że to tak prosto nie jest z tym nawróceniem, że 4 punkty duchowego życia komuś przedstawimy i on się nawraca. To trwa latami. To jest ciężki proces duchowy. Oczywiście nawrócenie, można powiedzieć, jest jakimś momentem przełomowym, ale nie jest momentem przełomowym pośrodku niczego, że tu nic, tu nic, a tu łubu dubu nagle nawrócenie. No tak się nigdy nie dzieje. Nawrócenie z czegoś wynika. Nawrócenie może być radykalnym jednym momentem, jeśli trafimy na ten moment w życiu takiego człowieka i wtedy rzeczywiście się okazuje, że ten moment może wystarczyć. Ja sam się nawróciłem w ciągu jednej nocy i wiem doskonale kiedy, no ale proces przed był potężny i proces po też był potężny i do dzisiaj trwa oczywiście. Więc w pewnym sensie właśnie myślę, dlatego jest ta książka tak ponadczasową książką, że ona opisuje pewien proces duchowy zarówno przed nawróceniem, jak i po nawróceniu. Druga taka ciekawa rzecz w tej książce to jest to, że ona pokazuje pewne pułapki fałszywej pobożności. Zarówno przed nawróceniem, bo autor pokazuje, jak można się zadowolić namiastką prawdziwego nawrócenia. I powiem wam, że gdybyśmy tak przeegzaminowali pewne nasze dzisiejsze pomysły na chrześcijaństwo, to bardzo dużo dzisiejszych strategii ewangelizacyjnych wylądowałoby tak naprawdę właśnie jako pewne takie, no co, pchanie kogoś nie tam, gdzie trzeba i oferowanie fałszywej nadziei. A z drugiej strony, patrząc na to, co się dzieje po nawróceniu, pomimo że to był człowiek, który był przekonany o predestynacji, czyli był, a może właśnie dlatego, że był przekonany o predestynacji, czyli wyborze do zbawienia poszczególnych ludzi, to ta perspektywa po nawróceniu to jest ciągła, nieustanna walka. To nie jest tak, że jestem zbawiony, alleluja, leżę do góry brzuchem, prawda, Pan Bóg mnie wybrał. Nie, nie, nie. Jeśli jesteś prawdziwie zbawiony i prawdziwie wybrany, to będziesz walczył do końca i w tej walce, w tym zmaganiu się, w tej walce do krwi, można powiedzieć, dostrzeżesz łaskę Bożą, która cię zachowała aż do tego niebiańskiego pałacu. Bardzo ciekawa książka, głęboka książka. Tu akurat pokażę, moja żona sobie teraz czyta i sobie zaznacza różne rzeczy. I to jest taki, no właśnie, to jest książka, która, ja myślę, w każdym etapie twojego duchowego życia, czy jesteś przed nawróceniem, czy się właśnie zastanawiasz nad nawróceniem, czy jesteś 50 lat po nawróceniu, jest to książka, która jest przydatna, dlatego jest wznawiana, dlatego jest tłumaczona. Polecam też zresztą w języku polskim piękne tłumaczenie Józefa Prowera, też postaci wyjątkowej na Śląsku Cieszyńskim.
Cały czas wznawiana również po polsku, co też pokazuje, myślę, jej aktualność. Serdecznie polecam. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że możemy być takimi pielgrzymami i Panie, dziękuję Ci za to, że możemy Tobie ufać. Ale też, Panie, daj nam odpowiedzialność i daj nam taką bojaźń, Panie, w sprawowaniu naszego zbawienia, abyśmy widzieli, że chodzi o wieczność, chodzi o zbawienie. Panie, żebyśmy mieli radykalizm w sobie, taki zdrowy radykalizm szukania Ciebie, uciekania od zła. Bądź tym, Panie, uwielbiony. Z Bogiem i do zobaczenia.